Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, jest unboxing od Ewy K. I jest to kolejny unboxing z losowania. Udało mi się wylosować zestaw. Tak samo też innym się udało, bo wszyscy dostali właśnie zestawy właśnie z tego konkursu. No ale co by tutaj jeszcze powiedzieć? Naprawdę to był konkurs organizowany przez panią właśnie Ewę i panią Kasię. Bardzo miłe właśnie osoby, bardzo Wam polecam te kanały, będą oczywiście w opisie, ale teraz przejdźmy już do tej oto paczuszki. To może ja tutaj już zacznę otwierać. Zobaczymy, czy tam jest właśnie ten zestaw. Zaraz do Was wracam. Ok, jestem, słuchajcie, otworzyłam, no i tutaj możecie widzieć, co... Dobra, a, wyleciało! No dobra, to tak, mamy taką ładną z końmi, to jest chyba torebeczka. Mamy taki zestaw, też wygrałam i tu jest jakaś karteczka. O, ale tu zobaczymy, co tu jest. O. Czekajcie, to zaraz przejdę do tym, jeszcze tutaj zobaczę, czy nic nie ma. O, czekajcie, coś jeszcze jest. Wow, patrzcie, teczka z końmi. Genialna. Ło, będę, słuchajcie, miała do szkoły. Bardzo dziękuję. I co tu jeszcze mamy? Coś tu jeszcze jest. O, coś jeszcze jest. O, i jeszcze taki piórnik, jeju. Czekajcie, zobaczymy, czy coś tu jeszcze nie ma. Chyba nie ma, tak mi się wydaje. Nie wiem, chyba nic nie ma. Choć jeszcze... Słuchajcie, zaraz do was wrócę, nie wiem, czy coś tu jeszcze jest. Zaraz wracam. Okej, słuchajcie, jestem i to są zestawy, które właśnie udało mi się wygrać. Tutaj jeszcze mamy karteczkę z koperty, tutaj mogę wam przeczytać. Witaj, dziękuję za udział w konkursie. No. Nie mogę zbytnio się doczytać. Bardzo przepraszam Pani Ewo, ale ja niestety nie mogę się doczytać, ale po filmie sobie to na spokojnie wszystko przeczytam. No ale to dziękuję bardzo Pani Ewo za te zestawy. Jeszcze raz Was bardzo zapraszam właśnie na te kanały, bo naprawdę są bardzo fajne. Oczywiście link, wszystko będzie w opisie. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!